Zrobimy, jak mówiłem, te ćwiczenia i jeden ćwiczymy z drugim, proszę. Grupami. E, tak, no z kim chce, chce się połączyć tutaj, to proszę połączyć się teraz. I z tej strony te krzesła, tak jak tu siedzimy. Będziemy, ja po środku będę chodził. Czy czytamy? Czytamy. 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 Proszę Państwa, przygotowujemy sobie długopisy i w ten sposób bierzemy długopis. Proszę popatrzeć, jak długopis powinien wyglądać. Tak wzięty do ręki. Te osoby, które będą wprowadzały inne osoby, biorą długopisy do ręku. Do ręki. Długopis wystawiamy tak na główkę, ale główka tak, tak. I oczka unosimy do góry. W ten sposób, żeby wywołać fiksację wzroku. Jeżeli trzymacie w ten sposób długopis, to zobaczcie, że z nim można manipulować, przesuwać, albo ręką wysunąć tu, albo ją schować. Jeżeli mamy tak długopis w ten sposób zrobiony. Można podnosić do góry jego. Ja trzymam tu lekko nad główką, żeby nie opierać ręką na głowę, by nie wywoływać tu uczucie ciężkości na głowie. I nie krzyżujemy nóg, tak właśnie. Teraz, proszę Państwa, mówimy do tej osoby. Proszę skoncentrować swoją uwagę na czubku tego, na koniuszku tego długopisu. Tak jak tutaj, pani widzi koniuszek, tak? Może pani wyżej podnieść. Tak, widzi, dobrze. I proszę, wpatrujemy się w ten długopis i poczujecie Państwo, że powieki wasze robią się teraz ciężkie, leniwe, senne i zaczynamy odliczać.
Cały czas patrzysz na
Cztery.
Puls wolny. Pięć. Serce bije wolno.
Ciężar ciała opada na ramiona, klatkę piersiową. Wszystko powoli rozluźnia się.
Cztery. Błogie uczucie spokoju, senności, relaksu i odprężenia ogarnia Twoje ciało.
Mięśnie klatki piersiowej i mięśnie brzucha, bioder.
Cztery. Błogie uczucie spokoju, senności, relaksu i odprężenia ogarnia Twoje ciało. Trzy. Wszystkie czynności fizjologiczne wyłączają się. Żadnych innych myśli. Słyszysz tylko mój głos.
Błogie uczucie spokoju.
Odczuwasz piękny stan odprężenia. To odprężenie w tej chwili spada na twoją głowę, ciemię, czoło.
I teraz słuchacie muzyki i wchodzicie głębiej, głębiej.
Ludzie tylko wyłącznie starają się być dla ciebie mili, uprzejmi. Jesteś zaskoczona, jak szybko spełniają twoje marzenia.
Poczucie szczęścia, błogości wnika w każdą komórkę twojego ciała.
Relaksuje cię jeszcze bardziej i wprowadza cię w jeszcze większy trans. Bardzo ci to sprzyja. Lubisz to.
Widzisz tam jakieś osoby w wodzie?
Nikogo nie.
Przyjemnie chłodnej jaskini.
Ciemne.
Ciemne. Fale przepływają, pływają, relaksując się jeszcze bardziej.
Pani się czuła?
Czułam się lekko, pięknie, bez problemów.
Gdzie pan Andrzej wprowadził panią?
Na plażę.
Na plażę.
Nad morze, tak?
Nad morze.
Tak.
Widziała pani siebie?
Widziałam siebie właśnie taką lekką.
Mhm.
Bardzo lekką.
Porozmawiamy, gdzie ją wyprowadziłeś, Cezary?
Teraz jesteśmy w jaskini.
W jaskini razem. Jak się czujesz w tej jaskini? No, opisz mi tą jaskinię.
Mam zielony szmaragd.
Aha.
Który pomaga mi być szczęśliwą, dawać miłość, czuć miłość i euforię.
A nie boisz się, ta jaskinia ma wyjście?
Ma.
Gdzie? Jak? Widzisz jakieś światło z przodu?
Tak, na plażę.
Co jest?
Na plażę.
Ale jaskinia to
Tak, z jaskini jest wyjście na plażę.
Wyjście na plażę, świetnie. To...
No dobrze, chociaż...
Widziała pani te piękne rzeczy? Które...
Widziałam różne rzeczy, chociaż nie wszystkie, ale ogólnie no, nie, nie traciłam tak jak gdyby łączności tutaj z pomieszczeniem.
Otóż to, nie,
Słyszałam ten gwar.
Trudno jest tu stracić wyłączność, dlatego że jednak ten szum jest tutaj i, i wiemy, że jesteśmy tu, ale możemy mieć podzieloną uwagę, że jednak trochę wchodzimy w ten stan, choć, choćby jego częściowo uzyskać. Udało mu panią wyprowadzić?
Tak, Uda, udało mu się jak najbardziej, było bardzo fajnie, czułam się zrelaksowana. Przede wszystkim mówię, miałam ten swój kamień, który w sumie tak naprawdę mam nadzieję, że zostanie, więc w momencie, kiedy będę, więc jeżeli będę się źle czuła i będę miała jakieś negatywne nastawienie, zamykam oczki, oczka, jest zielony szmaragd i, i jest wtedy to takie uspokojenie, szczęście, euforia, pełna miłości.
tak, tu Da rady pani wprowadzić jego, odwzajemnić się na nim?
Mam nadzieję, z chęcią spróbuję.
A jak Cezary czujesz się po tym? Czujesz się już mocniejszy, że dasz radę?
Ja nie zakładam możliwości, że nie dam rady, więc to jest niewłaściwe pytanie.
Też jest bardzo dobre podejście.
Gdzie siebie widzisz?
W kostnicy.
Dlaczego?
Co?
Co tam robisz?
Jestem... Nie wiem, chyba odwiedzam... Nie, nie jestem zmarłym. Może nie jestem zmarłym. W każdym razie jestem... Stoję, w kostnicy stoję przed tymi lodówkami.
Z czym one ci się kojarzą?
Z czym one ci się kojarzą?
Nie wiem.
My w trakcie seansu hipnotycznego z tego miejsca, czyli ego, przechodzimy tu na poziom duszy. I to jest dusza, dziewięćdziesiąt procent naszego życia to jest dusza. My przechodząc tu do, do tego świata, to jest dziesięć procent materii, jak mówię, ten świat zewnętrzny. Ja mówię jak do pracy.
No i gdzie ja byłem? Ja byłem na plaży, później w górach, później w dolinie, dżungla, ten wodospad, motyle. W sumie wszędzie <laughs> praktycznie.
I to w ciągu pięciu minut to wszystko.
Tak.
Jaka oszczędność na biletach.
Co nie?
Spróbujcie jeszcze raz, dzisiaj już inaczej. Zaciśnijcie dłonie, proszę Państwa. Wygodna pozycja, Cezary, tak żeby się nie, nie, nie blokować. Bo dłonie trzymamy zawsze, poprosić tu na klatce piersiowej, tu tak trzymamy, w ten sposób.
Tak, sześćset.
I można by było na nie patrzeć. Proszę, patrzymy teraz na dłonie i zobaczycie, jak wasze palce splatają się teraz. I nie mówicie rozrywamy palce, tylko dłonie rozrywamy, bo kiedy dłonie będziemy rozrywać, zauważycie Państwo, że palce wasze splatają się. Słuchajcie słowa, bo słowa mają znaczenie, to jest gra również słów. Dobrze. Raz, zaciskamy dłonie, dwa i palce zaczynają się splatać, trzy, cztery, pięć. Ściśnięte dłonie. Teraz patrzcie na palce i próbujcie rozrywać dłonie teraz wasze. Próbujemy dłonie rozrywać, a patrzcie tylko na palce. Nie interesuje was już dłonie. Próbujecie je rozrywać, a na palce patrzycie. Patrzycie na palce. No próbujemy rozrywać. Zobaczcie teraz, że coraz bardziej trudniej wam już dzisiaj rozerwać, bo dzisiaj poddajecie się sugestiom ludzie. I będziecie widzieli, że te osoby, które mają problem z rozerwaniem teraz dłoni, już mają stan transowy, prawda, Pani Beato? Dzisiaj jest lepiej, Cezary lepiej jest. Proszę, proszę, Cezary, jak splecione palce. A możecie zobaczyć, jak one białe się zrobiły. Proszę, jak bielutkie robią się. Czyli odpływa krew od nich. No próbujemy, próbujemy rozerwać teraz i będziemy pytali tutaj panią Beatę, co pani czuje. Da się dzisiaj rozerwać? Nie da się, czyli mamy już piątkę z tego. Pani Kasiu, czy da się rozerwać Dłoń nie. Nie da się rozerwać, bo co, trzymają palce, prawda? Tak. Tutaj u tego Damiana oczywiście, a pani tutaj ma Helena czy Arleta?
Chyba coś mnie boimy z palcami, Arleta.
Im bardziej się rozszerza, tym bardziej się palce zaciskają.
Tym bardziej, tak, prawda? Zauważacie to. No i próbujemy rozrywać dalej. Próbujemy tutaj rozrywać. Tu nawet Piotr rozpiął, ale palce splecione ma. Bo widzę, że nie może rozciągnąć teraz. Nawet jeżeli rozerwie dłonie guśnicą, to ale palce już są splecione, prawda? Pani Sławko? Splecione palce?
Tak.
Pa, splecione, trudno rozerwać. Tu u pani też widzę Agnieszki. Trudno, bardzo dobrze. I teraz weźmiemy raz, dwa, trzy i wydech. Raz, dwa, trzy. Poszło. Raz, dwa, trzy. Damian, dmuchnij. O. I tu jest osoba, która wchodzi, macie wtedy świadomość tego, że wchodzi taka osoba w trans już bardziej. Możemy hipnotyzować patrząc, patrząc w oczy, a ona ma skoncentrować teraz uwagę na palcach. Kiedy będę dotykał palcami, to teraz powieki będą opadały w dół. Proszę. Powieki sklejają się. Bardzo dobrze. Teraz poczuj wiatr nad głową. Przesuwam. I możesz próbować otwierać oczy. Zobacz, te powieki już są sklejone. Mocujesz się z powiekami. Powieki sklejone, oczka zamknięte. Mocujesz się z nimi. No, wiem, że wchodzi głębiej. Trans. Weszło głębiej. Dobrze. O, dobrze. Za głęboko. Raz, dwa, trzy. Budzisz się. Obudź się. Obudź się. Jesteś tu i teraz. Dzień dobry, witamy tu i teraz. Dzień dobry. Teraz, kiedy położę palec tu, twoje oczka patrz, skoncentrowane na moim palcu. Kiedy położę palec na twoim trzecim oku, powieki wtedy opadną w dół. Patrz mi na palec, zbliża się. Raz, dwa, trzy. Teraz powieki spadają w dół. Pięknie sklejają się. Poczuj wiatr nad głową, jak płynie. Pięknie. I teraz możesz próbować wstać. Zobacz, ten palec trzyma dalej na czole. Mocujesz się z sobą. Mocujesz się. Mocujesz się. Mocujesz się, no. Próbuj, czy da się rady wstać z krzesła. Twoje ciało przykleiło się do krzesła teraz. Przykleiło się. Co się dzieje? Nie dasz rady? Możesz oczy otworzyć. Coś.
Dam radę, kwestia, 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 jak błędnik funkcjonuje, nie śpi, no to, to wtedy bez problemu wstaję. Teraz jeżeli...
Tak? A ja czuję, że teraz ma, masz palec na czole przyklejony i ten palec cię trzyma.
No. No.
No spróbuj teraz, czy uda ci się wstać.
Nie wytypuj się.
No co czujesz? Ciężko było wstać.
Ciężko, ciężko.
Ciężko wstać. Ciężko wstać jest. Przy oczkach zamkniętych nikt nie wstanie. To możecie wypróbować. Nie wstanie wtedy.
To ja też bym chciał spróbować.
Nie wstanie przy oczkach zamkniętych.
To ja następny.
Proszę patrzeć na palec. I teraz ja będę palec do czoła. Twoje powieki opadają w dół, sklejają się. I tak będę trzymał palec do końca na czole. Raz, dwa, trzy. Zamknij oczy. Zamknij oczy. Powieki sklejają się. Teraz trzymam palec na głowę. Wiaterek przepuszczam przez głowę. I teraz możesz próbować przy tym moim naciśniętym palcu wstać. Za chwilę poproszę cię o to. Możesz próbować teraz wstać. Palec mój trzyma na czole. Teraz moje palce trzymają twoje powieki. Poczuj teraz, jak mocno trzymają moje powieki. Teraz puszczę wiaterek nad głową. Poszedł wiaterek. I teraz możesz próbować powieki mocować się, otwierać. Zobacz, jak mocno sklejone. Mocujesz się z nimi. Powieki sklejone są. Mocno. Mocujesz się. Moją silną wolą?
Ja chciałem to zrobić bardzo i dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych, więc ja po prostu zrobiłem.
Aha, nie ma rzeczy niemożliwych, tak? No gdybym trzymał palce na powiekach, no to by było niemożliwe.
To... Nie, bo męczyłem się.
A, a czułeś palce na powiekach?
Czułem na początku, ale jak się koncentrowałem, żeby je otworzyć, to robiłem wszystko, żeby je otworzyć, więc zrobiłem jakby autosugestię w przeciwną stronę.
Aha.
To, co ja chcę osiągnąć.
Nie. Wy sobie wprowadzacie autocenzurę i to was blokuje.
Tak, tak.
Jeżeli jesteście dziś na przyjęciu, to nie, może, nie możecie być, tu już sobie wprowadzacie coś sobie do tego.
Totalną autocenzurę i wtedy się blokujecie sami. Jak nie poczujecie, że jesteście w jakimś stanie, to wprowadzacie sobie autocenzurę.
Jeżeli proszę unieść tu powieki do góry, patrzeć teraz do góry.
Udowodnić coś. Nieświadomie.
I teraz twoje powieki opadają w dół, w dół, oczka uniesione do góry. Powieki twoje sklejają się mocno, sklejają się. Teraz mocniej sklejają się, zostają mocniej sklejone. Czujesz, jak ciepły wiaterek wieje nad główką twoją i oczka. Teraz powieki sklejone. Możesz próbować otwierać się, ale nic z tego. Powieki sklejone. Oczka zamknięte. Mocujesz się z tymi powiekami teraz.
Mhm.
Mocujesz się. Jeszcze mocujesz się.
Ale usta mogę otworzyć, ale jak.
O, ale oczu trudno otworzyć.
Ale jak zacząłem mówić, bo tak to to bym nie otworzył.
Tak.
Gdybym nie odezwał się najpierw.
Odwrócenie uwagi od mojej sugestii
Tak.
Mhm.
szło.
U mnie to samo było.
Jeżeli twój umysł skoncentrowany na mojej sugestii, to w dalszym ciągu nie.
To nie.
To sobie działa.
Mhm. To próbujcie teraz tak zacisnąć palce.
Zaciskajcie swoje dłonie i patrzcie na swoje palce i próbujcie teraz rozerwać ramiona. Rozerwać ramiona i zobaczycie, że wasze pięści są ściśnięte jak magnes. Macie magnes teraz w swoich rękach.
Mam pękniętą rękę.
Próbujecie ramiona rozerwać teraz. Ramiona. Zwróćcie uwagę na ramiona. Roz, próbujcie rozrywać teraz. Czy się uda teraz? Co się dzieje? Nie można?
Nie, ciężko.
Ciężko rozerwać pięści.
Znaczy rozsunie trochę, ale...
Co jest? Trzyma magnes. Poczujcie, jak teraz nawet byście chcieli, skoncentruj uwagę na, na swoich ramionach, jak, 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 jak pięści magnes wywołały. Tak, Pani Beato, czuje Pani to? Czuję. Co, ściągają się teraz Pani pięści mocno?
Mocno.
Próbuje Pani rozrywać ramiona. Zobaczymy, co się dzieje z pięściami. Koncentrujemy się wtedy. No, próbujemy rozrywać ramiona. Nie da rady.
Ale za dużo siły wkładam, bo gorąco.
Weźmiemy głęboko. Nie da rady. Aż zdrętwiały. Czujecie, jak zdrętwiały? Pani Monika aż
To jest tak, że łopatka potem niby się, a potem łopatka z, z powrotem skleja i to, to jest takie...
znowu ściąga, tak? Raz, dwa, trzy. Głęboki wdech i wydech. Puści.
Ojej, aż
A zdrętwiałe ręce. No to, czyli niewierny Tomasz już się przekonał, <laughs> bo doświadczył coś do, do, do tego. Jeżeli chcecie wiedzieć, co was, dla was dobre, połączcie tak sobie paluszki razem. Jesteście w sklepie i chcecie coś kupić. Jeżeli ten towar jest dla was dobry, to nie rozerwiecie palców. Jeżeli jest zły, to rozerwiecie te palce. Macie tutaj troszkę tych ćwiczeń. Najbardziej spektakularne i powiedzmy to jest ćwiczenie teraz, kiedy jeszcze raz tu, bo ja będę tam szedł, patrz na mój palec i teraz trzymam palec na twoim czole, położę.
Czasami po prostu nie lubię, ale potrzebuję odprężenia.
Powieki możesz opuścić w dół, oczka do góry. I teraz trzymam twój, twój palec na czole. Poczuj teraz, jak wiaterek przepływa nad twoją głową. Głową przepływa w dół przyjemny wiaterek. I teraz dalej trzymam ten palec na czole. I będziesz mocował się teraz, próbował wstać. Jak palec teraz przyciśnięty do główki trzyma mocno. Mocujesz się. Widzisz, teraz jesteś przyklejony do siedzenia. Do tułów twój nawet przyklejony.
Ja ci teraz dalej pomogę. Pomogę ci otworzyć oczka, a będziesz czuł dalej mój palec na czole. Możesz otworzyć oczka, ale teraz dalej nie możesz się podnieść. Mocujesz się teraz swoim ciałem. Twoje ciało już przyklejone mocno do, do siedzenia. Próbujesz podnieść się. Ciężko. Możesz mówić, co czujesz teraz.
Czuję, że się pocę.
Pocisz się, mocujesz się. Twoja podświadomość coś nie, nie da rady się podnieść. Magnes trzyma jakiś. Ciężkie ciało twoje.
Tak jakby nogi nie słuchały moich komend.
Nie ma, słuchają. Teraz zamknij oczy. Teraz ja zabiorę palec, a już twoje ciało pozostanie tak przyklejone do siedzenia, że nawet kiedy oczy otworzysz, jeszcze bardziej będziesz czuł się ciężki. Możesz otworzyć oczy teraz. Ja zabrałem palec, ale twoje ciało i tak przyklejone do fotela. Możesz się znowu próbować szarpać sobą, mocować. Ciężko. No widzisz, teraz nawet to ciało, twoje ciało tak jest teraz.
Nie, nie, niewygodnie mi.
Niewygodnie. Śpi. I teraz ja spowoduję, że twoje ciało zastyga w tej pozycji, tak jak siedzisz. Twoje ciało zastyga teraz. Nawet kiedy cię uniosę do góry, twoje, twoje napięcie mięśniowe będzie tak mocne. Może pomóc mi tu kolega? Spróbujemy pod ramiona go podnieść. Zobaczycie Państwo teraz. Teraz, proszę Państwa, czy ktoś może mu wyprostować nogi? Sztywne nogi. On jest krzesłem teraz. Proszę położyć to krzesło na krzesło, tak? Nie, nie, proszę nóżki do góry. Proszę krzesło. Krzesło. Proszę, on jest krzesłem teraz. Widzicie? Proszę puścić to. Jest sztywne ciało, usztywnione. Możecie tą sztukę zrobić teraz. On jest krzesłem. Można to krzesło położyć tak, że teraz położymy to krzesło. Krzesło. Może pani usiąść na to krzesło sobie tak. Widzi pani, jak na krześle się siedzi teraz. Tylko że do tego krzesła brakuje nam dwóch nóg z tyłu. To bez prawa fizyki nie zrobimy. Dziękuję panie Beato. Teraz to krzesło położymy z powrotem na to krzesło. Proszę popatrzcie. Siadaj. O, się przyklejony dalej jesteś. Zapomnij o tym wszystkim. Jesteś teraz tu. Poczuj dalej wiaterek nad głową. I ten wiaterek powoduje, że wszystko rozluźnia się od czubka w głowę. Wracasz tu i teraz. Pięknie. Dzień dobry. Witamy, Cezary.